Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Tomek Kowal. Znajdujemy się w mojej, jakby to powiedzieć, w moim, w moim, w moim raju, czyli w mojej siłowni, która znajduje się w hotelu Panorama przy ulicy Wysokiej, gdzie wszystkich bardzo serdecznie zapraszam na treningi w mojej siłowni, gdzie udzielam chętnie swoich cennych rad. Każdemu mogę doradzić, każdemu mogę pomóc. Nieważne czy kobieta, czy mężczyzna, czy masz pięćdziesiąt, czy czterdzieści, czy trzydzieści lat, serdecznie zapraszam. Na pewno po pierwszym miesiącu na treningów o wiele lepiej się poczujecie niż dotychczas. Nie ma co w domu siedzieć, jak to mówi się, zamulać, tylko trzeba się brać za siebie i zdrowo spędzać tryb życia. Także serdecznie zapraszam. Hotel Panorama, ulica Wysoka jeden. Wiele jest pytań dotyczących mojego sezonu startowego, który się właśnie skończył. Więc cóż, co tu mówić, dużo nie będę się jakoś tam specjalnie chwalił, ale nie zeszłem z pudła w tym sezonie. Wszystkie starty zarówno w Polsce, jak i za granicą stały na podium i to na najwyższym podium. Obecnie skończyłem sezon, także, także odpoczywam sobie, regeneruję się, chodzę na zabiegi. Właśnie tutaj przychodzi dużo ostatnio młodych chłopaków do mnie na siłowni, poświęcam im też czas, pokazuję, jak ich trenować, żeby to wszystko bezpiecznie robić. Eee, także jestem aktualnym międzynarodowym mistrzem Polski, wicemistrzem Europy ciągle, także fajnie się to wszystko układa. Do końca roku będę miał taki zastój przy okazji właśnie tego odpoczynku mojego od wyjazdów i różnych innych zobowiązań. Udało mi się obronić pracę magisterską, z tego też bardzo się cieszę. I od stycznia zaczynam kolejne przygotowania do kolejnego ciężkiego sezonu. Bardzo się cieszę, że w Krynicy w tym roku udało mi się wspólnie z panem Dariuszem Reśko, burmistrzem, zrobić nową dużą imprezę międzynarodową strongmanów, gdzie, gdzie była ta impreza transmitowana przez Telewizję Polską. Ściągnąłem mnóstwo fajnych osób, między innymi Roberta Burnejkę, Artura Szpilkę, Krzysia, Andrzejka Wawrzyka. Przyjechali wszyscy mi tutaj kibicować. Także doskonała promocja gminy. To już była druga impreza sportowa w Krynicy, którą, którą wspólnie z panem burmistrzem Reśko udało mi się zorganizować. Pierwsza była dwa lata temu, Mistrzostwa Polski w parach, gdzie też te zawody transmitował Transmitowała telewizja Kanał Plus. Także wiele fajnych imprez się dzieje w Krynicy. Z tego powodu bardzo się cieszę. Cieszę się, że pan burmistrz jest otwarty na takie e, sportowe, duże wydarzenia, gdzie też, gdzie, gdzie wcześniej takie, takie rzeczy nie miały miejsca. Nie miały miejsca. Mistrzostwa Europy, mnóstwo zawodników z całej Europy, dwie gale boksu z telewizją Polsat. Naprawdę super wydarzenia, także, także fajnie, że Krynica sportowo jakoś tak się nastawia. No i fajnie, że, że mogę reprezentować naszą, nasze miasto na arenie krajowej, międzynarodowej. Jestem dumny z tego i mam nadzieję, że póki, póki będę mógł jeszcze dźwigać, póki zdrowie mi na to pozwoli, będę to jeszcze robił. A póki co odpoczywam sobie i zapraszam wszystkich do mojej siłowni w Krynicy.